Teraz poproszę o zabranie głosu pana ministra sprawiedliwości, profesora Adama Bodnara.
Szanowna Pani Prezydent, Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowna Pani Mecenas, Szanowny Panie Mecenasie, dostojni zgromadzeni goście. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za to, że możemy się dzisiaj spotkać w tym szczególnym dniu, dniu może nie bezpośrednio rocznicowym, ale jednak dniu, który następuje po rocznicy wprowadzenia stanu wojennego. I porozmawiać o tym, co jest ważne, porozmawiać o wartościach, porozmawiać o znaczeniu prawa do obrony, o roli prawników w kontekście gwarancji prawa do sądu. Drodzy Państwo, chciałbym podkreślić, że <clears throat> inicjatywa tego spotkania pojawiła się stosunkowo niedawno. Spotkaliśmy się przy okazji jednego wydarzenia z panem mecenasem Andrzejem Zwarą, którego chciałbym bardzo serdecznie przywitać. To było dosłownie, drodzy Państwo, 10 listopada wieczorem <clears throat> i wpadliśmy na taki pomysł, że warto o tym porozmawiać i zastanowić się, jaką rolę pełnili prawnicy w przeszłości, w tych czasach trudnych, jaką rolę pełnili w tej naszej bliskiej teraźniejszości, jaką rolę będą pełnili w przyszłości. Bardzo dziękuję mojemu zespołowi, że podjął inicjatywę tak szybko, tak dynamicznie i że we współpracy z Europejskim Centrum Solidarności oraz z panią <clears throat> prezydent, <clears throat> z miastem Gdańskiem udało się zorganizować całą inicjatywę. Drodzy Państwo, chciałbym powiedzieć, że od początku mojej misji na stanowisku ministra sprawiedliwości, także prokuratora generalnego, staram się wzmacniać na różne sposoby kondycję zawodów prawniczych. Zarówno na tym poziomie akcentowania tej symboliki i tej podstawy, że adwokaci, radcy prawni są fundamentalni dla obrony praworządności i odgrywali fundamentalną rolę w ciągu ostatnich lat, ale także na poziomie różnych konkretnych zmian praktycznych. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, ale właśnie tutaj w Europejskim Centrum Solidarności odbył się trzeci Kongres Prawników Polskich 23 czerwca, gdzie przedstawiciele czterech zawodów prawniczych przyjęli deklarację i który chciałbym wskazać, że to był szczególny moment. Proszę zauważyć, 23 czerwca my jeszcze nie wiedzieliśmy, co się zdarzy 15 października, nie wiedzieliśmy, co się zdarzy 13 grudnia 2023 roku, czy w ogóle będziemy mieli szansę na to, aby odbudowywać demokratyczne państwo prawa. Ale jednak prawnicy tutaj, w tym bezpiecznym schronieniu, jakim zawsze było Europejskie Centrum Solidarności i miasto Gdańsk, spotkali się, rozmawiali i byli odważni, aby protestować przeciwko różnym tym złym zmianom w wymiarze sprawiedliwości. I myślę, że my musimy do tej pamięci tych 8 lat cały czas wracać, ale także na tym cały czas nie tylko rozliczać, ale też budować. Dlatego też w kontekście takiej zwyczajnej, codziennej działalności Ministerstwa Sprawiedliwości my nie tylko koncentrujemy się na kwestiach, co było, ale także tego, jak jest, jak być powinno. Są podejmowane różne działania, reformy dotyczące czy to stawek urzędowych dla adwokatów, radców prawnych, czy wreszcie niedługo zostanie wdrożona dyrektywa Unii Europejskiej w zakresie zagwarantowania prawa do obrony i obecności adwokata, radcy prawnego na każdym posterunku policji w ciągu najpóźniej godziny od momentu zatrzymania. To jest być może rzecz, która się wydaje techniczna dla wielu, ale tak naprawdę z punktu widzenia prawa do obrony, rzetelnego procesu absolutnie fundamentalna. Już sporo czasu czekamy na wdrożenie tej dyrektywy, bo na tym, że ona nie została wdrożona, cierpią te osoby, których nie stać na to, aby zadzwonić do adwokata, który w 5 minut się pojawi na każdym posterunku policji. Drodzy Państwo, to co dla mnie jest także bardzo ważne i co łączy się także, mówię to z ubolewaniem z osobami, które są obecne na tej sali, to jest to, że staramy się prowadzić bardzo kompleksowe śledztwo w sprawie wykorzystywania oprogramowania spyware typu Pegasus. I proszę zauważyć, to objęło nie tylko osoby obecne na tej sali, ale także adwokatów, także prokuratorów, także sędziów. Także wyjaśnienie tej sprawy jest absolutnie fundamentalne z punktu widzenia poszanowania gwarancji tajemnicy komunikacji między klientem a adwokatem, czy z punktu widzenia niezależności sądownictwa. Cieszę się także, że ta praca zespołu śledczego w prokuraturze idzie w parze z postępami działań Komisji Śledczej, która działa w parlamencie i myślę, że jeszcze przez najbliższe miesiące, lata sporo usłyszymy o wynikach tej pracy. Ale pragnę Państwu powiedzieć, że dosłownie 2 dni temu miałem spotkanie z organizacjami pozarządowymi przed posiedzeniem Rady do Spraw Sprawiedliwości i Spraw Wewnętrznych Unii Europejskiej. I to było spotkanie z NGO-sami i także tymi bardzo zainteresowanymi, co my robimy z Pegasusem. I to jest niezwykłe, że jest naprawdę, że my jesteśmy w zasadzie, jakby na to nie patrzeć, liderem w Europie, jeżeli chodzi o wyjaśnianie tej sprawy. Inne państwa nie są aż tak bardzo zainteresowane, żeby to kompleksowo wyjaśniać, a u nas jednak udało się przez ten rok zrobić wielki krok w tym kierunku. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o te bieżące działania, to nie sposób nie spojrzeć i nie przypomnieć, że Przed nami są bardzo dalsze, kompleksowe działania dotyczące szeroko rozumianego przywracania praworządności. Pozwolą Państwo, że ja nie będę wykorzystywał tej okazji, aby mówić o reformie sądów, prokuratury, bo zgromadziliśmy się tutaj po to, aby rozmawiać o statusie prawników, tych, którzy reprezentują swoich klientów, tych, którzy zapewniają prawo do obrony. Drodzy Państwo, wczoraj w Brukseli odbyło się ostatnie posiedzenie Rady Unii Europejskiej do spraw sprawiedliwości i spraw wewnętrznych, czyli tej części Rady Unii Europejskiej, która odpowiada za te sprawy. Pod koniec dnia przejąłem taki symboliczny młotek od przedstawiciela, od ministra sprawiedliwości Węgier. No i Polska w zasadzie już teraz przygotowuje się bardzo intensywnie do prezydencji w Unii Europejskiej. To jest, w Polsce są pokładane wielkie nadzieje, że ta prezydencja będzie sukcesem, że my faktycznie pójdziemy do przodu, jeżeli chodzi o różne akty prawne, czasami nawet tak szczegółowe, że nie sposób przypomnieć różnych bardzo konkretnych kwestii, które w tych aktach prawnych są regulowane. Ale na pewno będziemy się skupiali na jednej bardzo poważnej dyrektywie, a mianowicie dyrektywie, która dotyczy praw ofiar przestępstw. Tutaj jest duża szansa, że w czasie naszej prezydencji dokończymy pracę nad dyrektywą, że pod koniec prezydencji ona zostanie przyjęta. Ale to, co jest jednym z priorytetów prezydencji, to jest dyskusja na temat tego, jaka jest rola rządów, jaka jest rola społeczeństwa obywatelskiego, rola adwokatury, samorządu radców prawnych, stowarzyszeń sędziowskich, stowarzyszeń prokuratorskich, środowisk akademickich, jeśli chodzi o obronę rządów prawa. Uznaliśmy, że nie będziemy dyskutowali na forum Rady Unii z innymi państwami członkowskimi o różnych takich, powiedziałbym, problemach bieżących, ale zastanowimy się nad tym, co nas łączy, to znaczy na ile my jesteśmy przygotowani, żeby mieć taką rzeczywistą szczepionkę przed zagrożeniami dla demokracji, dla państwa prawa. Bo przecież te nasze doświadczenia, te 8 lat protestu, 8 lat dyskusji, debat, seminariów, cierpienia, krzywdy, postępowań dyscyplinarnych, zawieszania sędziów, naruszania tajemnicy obrończej, czy pozywania naukowców bądź różnych innych represji, także finansowych w stosunku do świata nauki, to jest pewne doświadczenie, które jest na swój sposób unikalne. To znaczy ono jest unikalne na tyle, że pokazuje, jak można w warunkach państwa, które przypomina państwo demokratyczne, krok po kroku ograniczać standardy demokratyczne i najzwyczajniej w świecie ludzi zastraszać, wywoływać ten mrożący skutek. No ale jeżeli my to wiemy, jeżeli mamy takie doświadczenie, to musimy zastanowić się, no dobrze, no to co w takim razie Unia Europejska i inne państwa członkowskie mogłyby z tym zrobić? Jak moglibyśmy to naprawić? Jak moglibyśmy stworzyć różnego rodzaju Gwarancje prawne, poszerzyć niezależność samorządów prawniczych, zwiększyć gwarancje wolności akademickiej, jak można zwiększyć niezależność też organizacji społecznych, ich finansowania, tak aby w momencie kryzysu te organizacje mogły swobodnie działać, swobodnie protestować, upominać się o standardy, ale także przypominać, na czym te podstawowe gwarancje polegają. I drodzy Państwo, 22 i 23 kwietnia przyszłego roku w Warszawie odbędzie się konferencja wysokiego szczebla, która właśnie będzie poświęcona dokładnie temu tematowi i chcemy, żeby konsekwencją tej konferencji było przyjęcie konkluzji Rady Unii Europejskiej, które są temu poświęcone. Ale drodzy Państwo, co ciekawe, równolegle w Radzie Europy toczą się prace nad przyjęciem nowego instrumentu prawnego, nowej umowy międzynarodowej, konwencji o statusie prawnika. Jest szansa, że grupa robocza, która pracuje nad tekstem tej konwencji, zakończy pracę w czasie luksemburskiej prezydencji w Radzie Europy i wiosną będziemy mieli ten akt prawny, państwa będą mogły ten akt prawny podpisywać, ratyfikować i mam nadzieję, że on wzmocni ochronę i niezależność zawodów prawniczych. Myślę, że te dwa procesy musimy ze sobą łączyć. Ale drodzy Państwo, my jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że my nie tylko mówimy o teorii, tylko my mówimy o praktyce. My mówimy o tym, na czym polega bycie odważnym w czasach trudnych, w czasach tych, kiedy ryzykuje się najwięcej, kiedy ryzykuje się własną wolność, własne zdrowie, własne życie. I bardzo się cieszę, że możemy się z tej okazji spotkać. Jestem naprawdę zaszczycony, że pani mecenas Romana Orlikowska-Wrońska oraz pan mecenas Jacek Taylor przyjęli dzisiejsze zaproszenie. Niestety nie mogła być z nami pani mecenas Anna Bogucka-Skowrońska, jedna z osób dzisiaj wyróżnionych. Drodzy Państwo, jak tutaj tak rozpoczynała się ta sesja, to przyznam się Państwu, że bardzo tak spoglądałem na półkę i mam takie wrażenie, aczkolwiek mój wzrok tak daleko nie sięga, że tam obok Tischnera tam jest książka Jacka Taylora. Tak mi się wydaje ten wywiad rzeka, jeżeli tak nie myślę. Ale do czego zmierzam? Do tego, że... Tak, prawda? To dobrze, dobrze widzę, prawda? Ta taka... No właśnie. <laughs> Drodzy Państwo, że chciałbym powiedzieć, że są z nami osoby, które są osobami, które się trwale wpisały w polską historię. Osoby, które walczyły o zagwarantowanie prawa do obrony, które występowały w licznych procesach politycznych. Tutaj na sali są z nami osoby, które były reprezentowane w tych trudnych czasach przez panią mecenas oraz przez pana mecenasa. Że przecież Jest z nami Bogdan, chociażby Bogdan Lis. Drodzy Państwo, to są osoby, które nie tylko w tych trudnych czasach gwarantowały prawo do obrony, kiedy wcale nie było to powszechne. To jak się porozmawia z państwem, to państwo przypominają, że to nie było tak, że się ludzie garnęli masowo, tak? Że to były pojedyncze osoby w zasadzie, które się tym zajmowały, ale jednak państwo dawali gwarancję, że każda osoba, która jest represjonowana i w latach 70. i 80. miała prawo do obrony. Zasiadali państwo i reprezentowali państwo osoby w tych największych procesach politycznych. W czasie stanu wojennego pan mecenas Taylor musiał się przez wiele miesięcy ukrywać. Ale to nie tylko była reprezentacja, to było także zaangażowanie w tworzenie struktur, we wspieranie tych wszystkich inicjatyw, czy to w zakresie Solidarności, czy Komitetu Obrony Robotników, czy Komitetów Prymasowskich, te wszystkie inicjatywy, które służyły zagwarantowaniu prawa do obrony. To był także pani mecenas Bogucka-Skowrońska działała bardzo intensywnie we Słupskim Biskupskim, przepraszam, w Słupskim Biskupim Komitecie Pomocy Osobom Pozbawionym Wolności i ich rodzinom. Natomiast i myślę, że jak na to spojrzymy z perspektywy, to ja myślę o jednej rzeczy, że jak każda osoba, która zastanawiała się w latach 2015-2023, czy warto pójść na demonstrację, czy warto się angażować, czy warto bronić ludzi, czy warto być niezależnym sędzią, niezależnym prokuratorem, to po prostu mogła sobie spojrzeć na państwa, zobaczyć was także na protestach i mieć bardzo szybką, jasną odpowiedź. My mamy wielkie szczęście, że państwa mamy, że mogliśmy na państwa ramionach się opierać w tych trudnych czasach, bo inne państwa nie zawsze tak miały. Tak? Ja przypominam sobie, organizowałem takie spotkanie tutaj w Gdańsku przy okazji letniej szkoły rządów prawa. To była inicjatywa także organizowana razem z Europejskim Centrum Solidarności. Właśnie pani mecenas uczestniczyła w tym spotkaniu i pan mecenas, i byli tam różni działacze, prawnicy z całej Europy i takie miałem wrażenie takiej swoistej nawet wręcz zazdrości, że my mamy takich bohaterów, z którymi możemy o tych sprawach porozmawiać. Ale drodzy Państwo, chciałbym zauważyć, że osoby dzisiaj wyróżnione także po 1989 roku uczestniczyły w tworzeniu naszego demokratycznego państwa. Pan dyrektor Basil Kerski już wymieniał zasługi pana mecenasa Taylora, jeżeli chociaż chodzi o powstanie Europejskiego Centrum Solidarności, no ale także Muzeum II Wojny Światowej. Tak, nie zapominajmy, że tutaj była bardzo aktywna rola pana mecenasa w tym zakresie. Uczestniczenie w obradach Okrągłego Stołu, udział w wielu inicjatywach, zasiadanie w Trybunale Stanu.
Także pani mecenas Bogucka-Skowrońska była członkiem odrodzonego Senatu Rzeczypospolitej, była też członkiem, drodzy Państwo, Krajowej Rady Sądownictwa, kiedy Krajowa Rada Sądownictwa była Krajową Radą Sądownictwa. Drodzy Państwo, także ta droga była kontynuowana, ta droga budowania naszej nowoczesnej państwowości. Ale ja bym chciał wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, że dotyczącej pani mecenas Orlikowskiej-Wrońskiej. Mało kto wie, że pani mecenas zakładała polską sekcję Amnesty International. I pani mecenas, bardzo pani za to dziękuję i zapewniam, że Amnesty International to nie jest żadna organizacja odklejona od rzeczywistości, jak niektóre osoby ostatnio w naszym życiu publicznym mówią, tylko jest to organizacja odważnych, poważnych ludzi, którzy po prostu upominają się zgodnie ze statutem Amnesty o zasady oraz o wartości. Ale myślę, że też warto wspomnieć, że pani mecenas reprezentowała rodziny ofiar promu Jan Heweliusz. Potężny proces, potężna historia, wielka tragedia. I myślę, że wspominam to, ponieważ w przyszłym roku będziemy oglądali serial w reżyserii Jana Holoubka, który właśnie będzie poświęcony katastrofie i ofiarom promu Jan Heweliusz. Przypomnijmy sobie historię i przypomnijmy, że co się wydarzyło i że w takich sprawach ofiary, rodziny ofiar też potrzebują obrony, też potrzebują reprezentacji w dochodzeniu należnych uprawnień. Drodzy Państwo, mam przed sobą gigantów naszego życia publicznego, mam osoby, na ramionach których możemy budować demokratyczne państwo prawne. Chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować za to, że zdecydowali się Państwo na wzięcie udziału w dzisiejszej uroczystości. Gratuluję.